Jakby rozrzucani, bo wiecie, e, mieszkasz we Wrzeszczu, to idziesz na e, kwadratową, nie? A później mieszkasz w...
Nigdy nie byłem w kwadratowej.
No tak szczerze, no.
Byłeś w kwadratowej?
Kurwa, nie pojebało się.
Nigdy w życiu nie byłem w kwadratowej.
No, chujowo tam jest podobno.
Tak? Ale najlepsza opinia jest w kwadratowej.
Nie, serio.
Ale no, ponoć w chuj dużo ludzi.
Nie, właśnie nie jest najgorsza, go, są gorsze kluby oczywiście.
No, na kwadratową chuj.
Nie, mówię, że najlepsza opinia ma kwadratowa.
A, no to tak, no jakbyś chciał tam pójść po prostu, bo nie masz co robić, to tak, no ja bym tam poszedł.
Ale co wy mówicie, że chcecie iść tam jak Na kwadratową?
Idziemy w piątek? No.
Lepiej na elektryku.
Na
Na
Sorry.
zdrowie.
zdrówko.
Serio.
Mam alergię na pierdolenie.
<laughs> To jest sytuacja, w której się ktoś pyta, czy długo nad tym myślałeś. A jak chcesz jakieś tabletki na alergię, zanim ten?
Nie, dam sobie radę.
Dobra.
No gdzie
Póki co jeszcze mi oczy nie łzawią, to jest pół biedy, nie mam kataru.
No ja, ja na przykład przychodzę do niej do domu.
Lubię, lubię, no, lubię.
Jakby kota nie przytulisz, to będzie problem.
A co on zapytał?
Że podoba mi się szarf, lubię, no.
Szczerze, jakbyś powąchał kanapę, mi się wydaje, żebyś się popłakał.
Nie sądziłam, że polubię.
Dobra, uwaga, teraz ja odpoczywam trochę.
Poło. Za ile powąchanie kanapy?
E, napiszcie mi coś, co chcieliście napisać, żebym
Wciągnij kanapę. Przekładną kanapy.
Ale nie, serio.
przeczytała, co się dzieje. Juleczka?
Dlaczego gadasz o robieniu minety przy dwóch trans dziewczynach?
Ej, chcecie zobaczyć mojego chuja?
Ja chcę.
Najpierw oni, najpierw oni.
Ja jestem chuj to gejem, oni nie, ja chcę.
Najpierw oni.
Pokaż mi chuja, możesz stać obok. Nie widać cię.
O co chodzi z śmianiem?
Nic.
Kurwa, no było, już wychodził, już.
Już było tak blisko, nie?
Już był czubek, widzowie.
Sorry.
Dobra, pierdol się.
Już chciałem zobaczyć, czy ma, czy ma stulejkę.
Ona się poddała. Wiktoria się poddała.
Nie, proszę szczać.
Nie, ale stać, kurwa. Jeszcze psychę ma
Nie.
No way.
mocną. Nie wiem jak ty jeszcze. Jeszcze nie, nie siadło psychę?
Ja mam wyjebane, to jest taki fan. <laughs>
W sumie nie wiem.
Fan jest?
Tak, ja mam
To git, to git, to git.
Ale tak szczerze na trzeźwo by nie dała rady, bym chuj nas.
taki fan.
Co? Ty byś nie dał rady?
Nie, ona na trzeźwo.
Ja bym nie dała rady, ja nawet się nie...
A.
Na trzeźwo, na
Nie, mi się wydaje, że
Ja się nawet
trzeźwo, na trzeźwo.
właśnie...
nie wcięłam.
No.
Nie, wow.
Ja... To jest...
Ja, mi się wydaje, że to, to jest niemożliwe, nie? One wyjebały z...
Dobra, okej, dobra, kiedy, kiedy się, dobra, kiedy się spotykamy, żeby zobaczyć, jak bardzo pierdolę na
Nie wiem, nie wiem. Piątek.
Kiedy chcesz.
trzeźwo.
Nie no, yy...
Na trzeźwo nawet pierdolę gorzej, nie?
Albo jutro.
No to kiedyś się na pewno zbijemy na jeszcze streamka.
OnlyFans?
A podoba ci się taki streamko streamkowanie? Ty w ogóle nie chcecie Instagrama sobie podać swojego, bo na pewno są fani, którzy by chętnie zobaczyli twojego Instagramka.
No, mega fajne. Wiesz co, ja nie wiem, czy chcę. Mogę, mogę podać Wiktorię, jak się zapytam.
Znaczy, jedynym problemem jak podasz Instagram to są, no, followy, a oprócz followów to i jeszcze wiadomości, ale tak szczerze to możesz podać.
Followy, no i dużo... I dużo chętnych ludzi na...
Nie, serio. Nic się nie stanie.
Nic się nie stanie, followków dużo zostaniesz.
Może...
No,
Muszę się zastanowić.
pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, no.
No dobra, na chwilkę muszę się zastanowić, dobra? No, chciałem przeczytać chat. Kiss or slap.
A to już było.
Yy,
Kciuka ci ktoś wyśle, a to jest jeden problem, stary.
<laughs> Kciuka ci wyślę.
Sztangę, sztangę ci ktoś wyśle, a to jest jeden problem, wiesz?
yy, Bary obciągary.
Nie wysyłajcie kciuków! Nie wysyłajcie kciuków dziewczynom.
Sztangiści do boju.
Przestań, nie?
<laughs> Sztangiści.
Ej, może... Ej, to jest dobre.
Nie, tego
Czy chcecie...
Nie, masz takie jebane oczy.
<laughs> Czy chcecie usłyszeć nazwę mojego Instagrama? Bo on powiedział, one może chcą, ale my nie chcemy. To jest smutne. Tego nie chcą tego widzieć.
Nie.
Szablon jest?
<laughs> Szable w dłonie jest. Był ban za kciuka.
Nie jak, no za kciuka masz bana dostać, no co ty?
Oni się, oni, patrz, on się pyta, czy chcemy podać swojego Instagrama, oni powiedzieli, że my może chcemy, a oni, a oni nie chcą tego widzieć.
A, no to nie.
Dwie osoby tak napisały, więc kurwa, czyli reszta
Nie, no ja, jak, jakbyście
Nie.
Ej, dobra, nie.
chciały sobie podać swojego Instagrama, to, to śmiało, nie? W sensie...
Nie ma problemu, tak szczerze.
A ty mnie nie obserwuje na Instagramie, nie? Szkoda.
A jak się nazywasz?
Wol podłoga Fisher. Ty też nie, byku, no szkoda.
Obserwuję, a założymy się?
Tak, a to szanuję, szanuję.
Bot?
Nie obserwujesz, kurwa.
No. No nie obserwuję.
Nie, ja serio obserwuję go, no.
Aha, no to, to kurwa od dzisiaj.
Bo to, patrzę, Szymek obserwuje to ktoś, nie, to mówię.
To sobie od dzisiaj to zrobiłeś.
No i co z tego, nawet nie...
Tak.
Nie, wtedy co ci mówiłem, to...
Tak.
No nie rozumiem, no nie rozumiem.
Tak, tak, tak,
Ja nie
O czym oni się
tak,
gadam, kurwa.
kłócą?
tak.
Jestem, jak ty mówisz,
Opierdolach, jak
Tak,
Ja
napierdolę dupę.
zawsze.
pierdolę, nie wiem.
tak, tak.
Czy oni, czy oni jak się kłócą, to kogoś, kogo obserwuję?
Włącz. Ja, czemu ty masz taki dźwięk zjebany w
C-word. pięć złotych.
No, no...
ogóle?
Co z nim jest nie tak teraz, kurwa?
Blondyna powiedz C-worda,
No kurwa, jak jakiś...
Nie, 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 nie.
P-worda,
Ja mogę na
Nie
N-worda.
chwilę?
Nie.
powie, nie powie.
A co ma powiedzieć?
Jak jakiś z anime, co to jest?
No C-word, N-word i P-word. Ty, co za gość.
Ona... A powiesz? Nie, nie powiesz.
To jest siła.
Nie, nie.
Nikt nic nie mówi.
Rekina od tyłu, nic nie pamiętaj. Nie czytaj, kurwa, żadnych, żadnych rzeczy od tyłu.
Rekin też od tyłu. Nie, nie, nic od tyłu.
No.
Chyba że jebanie.
Aha, lubisz, nie?
<laughs>
A nie będę mówił, a nie będę mówił.
E, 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 e. Jakie jest wasze ulubione słowo?
Ulubione słowo?
Ej, dobra.
Nie ma, to nie istnieje u
No ale
Nie, ale...
mnie coś takiego
weź.
Nie,
jak kurwa ulubione
Szczerze, tak szczerze.
dobra, ulubione jedzenie.
słowo. <laughs>
No powiedz.
Sushi.
No.
Sushi, tak? A jestem pierdolem.
Ale nie, tak szczerze to większość osób lubi sushi.
Dobra, twoje?
Tak.
No.
Pierogi, nie, no nie wiem, czekaj.
No, no, no zastanów się
Pierogi?
A tak szczerze jedzenie chuja?
dobrze.
To...
Ja pierdolę.
Szczerze, ja mam... Ja ci powiem, to jest zupa.
Serio, fajne no.
Co kurwa, zupa?
Zupa, okej.
Ramen? Tylko kurwa inna zupa.
Poczekaj, muszę, muszę wyczytać się z swoich...
Jestem...
Ty kurwa nie.
Jestem mega polską osobą.
Rosół, ona lubi rosół.
A, kurwa, ale...
Kocham rosół. Rosół to jest moja ulubiona zupa, to jest najlepsze jedzenie na świecie, mogłabym się tym
Nie.
Ej, dobra, to też to przeczytałeś, nie?
żywić do końca życia.
Nie.
A to przeczytałeś z Blue Trailem.
Co? Ja chcę to przeczytać.
Lubię tak szczerze, wiesz?
Weź zainstaluj Twitcha na swoim telefonie, ja potrzebuję swojego
A, danie dupy.
Lubię, lubię, no.
telefonu na chwilę.
No, no, no.
Nie mogę. Kaszankę.
<laughs>
Dobra, ja pochodzę ze Śląska, więc...
Karma dla kota.
Yy, ten.
Karma dla kota to jest jej ulubiona potrawa.
Dobra, ulubiona pozycja seksualna, to.
Biorę szota.
Ja się napiję ogólnie, nie? Tutaj jakby nie odpowiadam, piję szota, wiesz o co chodzi?
Ale to dla ciebie przyjemność, ty!
Dawaj.
To, no, nie, no.
Ej, dawaj, niech kawałek nam pójdzie po wódkę i robimy coś takiego, że niech nie odpowiemy na pytanie, to pijemy szota.
<gasps> Ej, zajebiste!
I kto jest tutaj kurwa mądry?
Czaisz?
No wiem, ale ja...
Dobra.
No ja na wszystko mogę.
No ty też pijesz szota.
Dobra, okej.
Nie, ale masz...
Dobra, robimy tak.
Ale ja mam, ja mam piwa dużo, dobra, no ale coś...
Kabak!
Robimy tak, robimy tak. Dobra, on sika, dobra.
Ka... Kacper.
Niech się wyśl, wy, ten.
Zamknij się, dosłownie. Nie mów po nazwisku, okej?
No nie jest kurwa jego to...
A, no to jest jego co? Dobra.
Drugie imię.
No. A to może być głośniej, tak trochę. Tak myślisz, że tak?
No.
Jest okej, nie? Bo mi się wydaje, że w ogóle nie słyszeli muzyki.
No nie wiem, bo wtedy chyba zagłusza, ale...
Ej, Kasper.
Jeszcze raz do mnie gwizdniesz, jeszcze raz do mnie gwizdniesz i chuja nigdzie
Idziesz po wódkę?
Kurwa.
idę, pierdol się kurwa, tak szczerze. Nigdzie nie pójdę, nie ma opcji nawet.
Ale mnie wkurwiasz. Wiesz, jak mnie wkurwiłeś, jak byliśmy na elektryku?
Powiedziałem?
Jak mnie wkurwiłeś, jak byliśmy na elektryku?
Ale coś powiedziałem?
Tak.
Dobra, kto idzie po wódkę?
Patrzysz mi w oczy i mówisz, czego nienawidzisz?
Jeszcze ci... Jeszcze cię nie widzieli, a już jesteś gigaczadem.
I...
A to akurat śmieszne.
Gdzie jest to palenie?
Czekaj, trochę uciszę, minimalnie.
Jeszcze, jeszcze.
Dobra, to, to co? W sensie, no zostaw wódką.
No co? Żadnej kurtki nie biorę, serio.
No to idź, no. Dobra, dam ci pięć złotych.
Gdzie? Ja już byłem pięć złotych tylko.
Ile?
Ile? Kurwa, to zapierdalam, to możesz mi wcześniej.
No weź się uspokój, lepszy ryc niż kurwa nic.
Kurwa.
Czekaj, czekaj.
Chcesz, to możesz sama iść.
Ja? No mogę iść.
Idziemy wszyscy?
Albo zróbcie Jerela, Jerela kurwa schodzenia.
Na streamach już yy, opłaceni dostawcy, Glovo w tle. Grube. Ty, Glovo można.
Ty bez kitu może podasz ten adres, ale to tylko można na streamie na przykład jedzenia.
Dlaczego ktoś napisał mojego Instagrama? Skąd to sobie ktoś ma mojego Instagrama?
Bo ty mnie, ty mnie obserwujesz, dlatego sobie znaleźli ciebie.
A nie, ja, <laughs> aha, ja wiem czemu.
Dlaczego? No dlaczego?
Obstawiam, że znaleźli cię przeze mnie.
Nie, nie, nie.
Że ty mnie obserwujesz, no i...
Ej, dobra, człowieku, skąd wiesz to?
Stary, ty wczoraj pokazałeś ten Instagram.
Wczoraj nie, po... nie, wczoraj nie pokazała. Wczoraj o...
Ty
Nie, wczoraj ty
Nie.
pokazałeś! Ty
pokazałeś.
Nie, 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 nie.
pokazałeś!
Wczoraj, on, wczoraj ona do mnie napisała,
Czekaj.
Ty pokazałeś mojego Instagrama!
ale nie pok... Nie... Jak?
No zdjęcia na moim Instagramie pokazałeś!
Jak? Nie.
Kurwa, teraz ludzie do mnie, ludzie mnie obserwują na Instagramie!
Jak? Jak ja nie mam tutaj telefon?
Kurwa, wyłączam telefon dosłownie!
Jak?
Ja pierdolę!
Ej, mordo, mordo, jak miałem po...
On jest... <laughs> Dosłownie, uspokój!
Jak miałem po... Jak miałem pokazać, jak, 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 jak ja mam tutaj telefon?
Ale czekaj. No, ale co?
Ja nie mam drugiego telefonu.
Ty robiłeś tak, ty zrobiłeś tak.
A, że on! Myślałem, że ja.
Nie ty!
Jak?
Ja?
Ty! Czemu jesteś taki mokry?
No bo mnie oblała sokiem, no.
I się nie, wy, nie wytarłeś nawet, kurwa?
Ale nie tak, kurwa, o!
Bo ty gorąca jesteś, dlatego tak, ty jesteś taka hot.
Wiesz, ja tu siedzę, kurwa, ogrzewam, nie? Kurwa, wiadomo. A on tak nie, nie zrobił.
No to już chuj, no trudno, ale ja nie pokazałem, nie?
Ja nie, to sprawdzam. Ja sprawdzam.
Sztangi w dłoni. <laughs> Są sztangi w dłoni.
A są sztangi? Są? Już?
Sztang, sztangiści.
Już. Sztangiści już atakują.
Ty, to, nie. Ej, tak, coś, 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 zobacz, nie, tego się nie da przewinąć, tak?
Ja pierdolę.
No.
Coś było wrzusunia, coś kurwa.
No to na czacie, czas, czas masz, otworzę czat.
Ale ty nie masz tak na...
A ja widziałem bez kitu.
Ej, dobra, nie, nie, nie.
Szczerze?
Po, pojebało was, o co wam chodzi.
<laughs>
Ja tak muszę to zobaczyć. Ej, co? Ej, dobra. Skąd wy macie mojego Instagrama? Ej, nie, jesteście, oni są, jesteście takimi creepami.
No bo znaleźliście przez ją.
Nie, ale to jest chore.
Nie, serio.
Tak, no bo
No to bardzo
Nie,
weszli...
łatwo. Jak już jeden Instagram, to wpisujesz w obserwowanych Wiktorię drugą i ci
nie. To się zaczyna. Nie, przysięgam.
Albo na tak Ma, ma, bez kitu, kurwa.
znajdzie. No tak, no to tak, tak zrobili.
Ej, nie.
Fajna.
Co, spamik?
Kanye West wysyła sztangę like.
Sztanga, no.
Ale nie, pok nie pokazuj, jakie wiadomości dostajesz, okej?
Co?
Może mogę na ciebie liczyć?
No.
Git.
No, szczerze, serio, ja nawet nie chciałam pokazywać mojego Instagrama.
A to ludzie też będą o tym i to
No, sposób,
Eee, that's not my thing. Co z tobą? Co ze mną? No właśnie nic. Ja po... Dawaj, idziemy.
Po wódkę idziemy?
Możemy popisać.
Mhm.
No ale to byśmy musieli z nimi iść.
No wszyscy musimy iść wtedy.
Idziemy. No właśnie,
Wszyscy mamy iść
Ja
no to...
razem?
pierdolę.
No patrz, albo on sam, albo wszyscy.
Stary, byłem już tam raz, no.
No mi się...
A może... Ale może... Ty, kurwa, które z was pójdzie może teraz, co?
Nie.
Albo... Nie, to nie zostawić tam.
Nie, nie możemy iść.